Marka M.Ceran, a ze mną pani Maria Ceran. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marynarka, czyli klasyka, tak naprawdę.
Klasyka, ale w nowym wydaniu. Klasyka w lekkim stylu włoskim, bez konstrukcji, bez podszewki, bez jakichkolwiek usztywnień. Także marynarka, która, którą właściwie mężczyzna może czuć się w niej jak we własnej skórze.
Czyli taka marynarka, ta, ten model jest akurat bardziej wiosenny, prawda?
To jest tak, to jest marynarka doskonała na, w sezonie wiosenno-letnim. To jest marynarka wełniano-jedwabno-lniana. Wszystkie, taki powiedzmy miks powoduje, że ta marynarka zachowuje właściwości lnu, czyli oddycha, natomiast nie gniecie się tak jak klasyczne marynarki lniane, w związku z czym ze spokojnym sumieniem mogę polecić.
A proszę powiedzieć coś na temat procesu produkcji tych y, marynarek. Rozumiem, odbywa się wszystko w Polsce, prawda?
Marynarki są szyte w stu procentach w Polsce, natomiast wszystkie tkaniny kupuję we Włoszech. Czyli no cały proces zaczyna się od tego, że śledzę trendy, co, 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 co powiedzmy w trawie piszczy. Jeżdżę do sprawdzonych dostawców tkanin, dokonuję wyboru tkanin i na podstawie tego tworzone są kolekcje.
Bardzo się cieszymy, cieszymy, że jesteście z nami już któryś raz, prawda?
Tak, to jest kolejny, kolejny raz i bardzo lubimy te targi, także
No bardzo się cieszymy i też bardzo Was lubimy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
dziękuję.